Cześć, witam Was w kolejnym odcinku najlepszych okazji z Chin. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i oglądać do końca. Zaczynamy! Pierwszy gadżet na naszej liście pomoże wyposażyć Twój samochód w mechanizm zdalnego otwierania bagażnika. Dzięki czemu od teraz idąc z zakupami wystarczy, że naciśniesz przycisk na pilocie i klapa sama uniesie się w górę. W opisie znajduje się link z produktami pasującymi do każdej marki samochodu. Ten wynalazek zmieni Twój smartfon w coś w rodzaju aparatu Polaroid. Zrobisz zdjęcie i wydrukujesz je. Urządzenie jest wyposażone we własny wbudowany akumulator i jest ładowane za pomocą kabla micro USB dołączonego do opakowania. W zestawie dostajemy również wkład z 10 arkuszami do zdjęć. Ponadto programiści stworzyli do tego urządzenia specjalną aplikację, która pozwala nagrywać podczas robienia zdjęcia około 6-sekundowe klipy wideo, a następnie wyświetla je, gdy skierujemy smartfon na naszą wydrukowaną fotografię. Następne urządzenie z naszej listy pomoże zmienić każdy telewizor w ogromny tablet. Wystarczy podłączyć je kablem do naszego TV i już możemy używać go jako powierzchni do pracy. Sprzęt pracuje pod kontrolą systemu Android, dlatego obsługuje ogromną liczbę gier i aplikacji. W komplecie otrzymujemy specjalny rysik, którego możemy używać, aby uniknąć śladów palców na ekranie telewizora.
Everything changes.
Dzięki temu gadżetowi wyposażysz swój samochód w świetnie wyglądające światła LED do jazdy dziennej. Odmłodzisz jego wygląd, a także dzięki wyłączeniu normalnych świateł obniżysz zużycie paliwa. Urządzenie, które może poprawić wasze bezpieczeństwo. Jeśli boicie się, że wasza żona lub mąż zainstalował kamery, które pokażą mu, co robicie w domu podczas waszej nieobecności, wystarczy kupić ten gadżet i już możemy sprawdzić, czy w naszym pokoju nie ma zainstalowanych ukrytych kamer. Jeśli będą, będziemy widzieć odbicie w wizjerze w postaci jasnego punktu światła. Zasięg urządzenia to około 10 metrów. Pistolet do strzelania piłkami. Od momentu zakupu tego urządzenia wasz spacer z psem nigdy nie będzie już taki sam. Dzięki temu super gadżetowi możemy wystrzelać piłki na odległość około 15 metrów. I aby ponownie załadować je do urządzenia, nie trzeba nawet dotykać jej ręką. Wystarczy przyłożyć nasz pistolet do ziemi lub pyska psa, pociągnąć za uchwyt ładowania i już możemy bawić się dalej. Chińscy inżynierowie wynaleźli mini żelazko, dzięki któremu wasza koszula zawsze będzie wyglądała idealnie. Urządzenie jest niewielkich rozmiarów, dzięki czemu bez problemu mieści się w kieszeni, a także idealnie sprawdzi się w podróży, np. na wakacje.
Bezprzewodowa mini klawiatura z touchpadem, idealna do telewizorów Smart TV. W końcu nie będziesz musiał męczyć się z wprowadzaniem wyszukiwań pilotem. Wystarczy podłączyć nadajnik do wejścia USB w telewizorze i już wszystko działa, nie trzeba nic ustawiać. Gadżet ma dobrze przemyślany kształt i jest tak naprawdę miniaturową, w pełni funkcjonalną klawiaturą, więc w razie czego możecie go podłączyć również do komputera. Posiada wbudowaną baterię, którą ładujemy dołączonym do zestawu kablem micro USB. Kolejny nowoczesny środek transportu to nowy Segway, idealny do poruszania się po mieście. Wygląda jak jednokołowy motocykl elektryczny i chociaż jazda na nim z pozoru wydaje się trudna, to tak naprawdę jest bardzo prosta i nie stanowi żadnego problemu. Jeden z najbardziej poszukiwanych produktów na AliExpress, mata do łatwego sprzątania zabawek dla dzieci. Wystarczy ułożyć zabawki na środku maty, pociągnąć nasz sznurek i nasza mata zmieni się w worek z zabawkami, dzięki czemu zaoszczędzimy bardzo dużo czasu. Poczuj się jak prawdziwy bohater, dzięki tej super rękawicy możesz zmienić się w Spidermana i strzelać pajęczą siecią w przestępców i wrogów miasta. Zabawka jest bezpieczna i może być używana przez dzieci powyżej 5 roku życia. Rewolucyjny gadżet, parasol, który możemy złożyć w odwrotnym kierunku, dzięki czemu bez problemu wsiądziemy do samochodu, a także mokra strona parasola zostanie w środku i nie pomoczy wszystkiego dookoła. Ta niezwykła sztuczka jest bardzo popularna wśród iluzjonistów ze względu na prostotę jej wykonania i duży efekt końcowy. Eksperci twierdzą, że najlepiej wykonywać ją w ciemności lub po zmierzchu, w takich okolicznościach efekt będzie najlepszy, a nasi obserwatorzy będą pod wrażeniem. Chociaż sztuczka nie jest nowa, to wciąż wiele osób jej nie zna, a co za tym idzie, macie szansę ich zaskoczyć. Tym bardziej, że przyrząd, dzięki któremu ją wykonacie, kosztuje tylko kilka dolarów. Jak często zmieniacie baterie w sprzętach domowych? U mnie nie ma tygodnia, aby któryś z gadżetów jak pilot, myszka do komputera czy zabawka dziecięca nie wymagał wymiany baterii. Dzięki temu gadżetowi nie będziemy musieli więcej kupować baterii. Wystarczy jednorazowo kupić akumulatorki ładowane na USB i teraz, gdy te się rozładuje, podłączymy je i szybko uzupełnimy zapas energii. Hit sprzedaży z 2018 roku. Mysz wielofunkcyjna z programowalnymi przyciskami. Nie tylko dla graczy, ale również dla innych zaawansowanych użytkowników komputera. Praca lub zabawa z takim asystentem to sama przyjemność, ponieważ jest bardzo dokładny i bardzo szybki dzięki super dokładnemu laserowi. Wysokiej jakości materiały i świetnie działające podzespoły przełożyły się na doskonałe recenzje klientów.
To już wszystkie gadżety w tym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie, jaki gadżet był najlepszy. A na końcu mamy losowanie opaski Mi Band 4 z poprzedniego odcinka. Gratulujemy i zapraszamy zwycięzcę do kontaktu.